Cześć, tu Sandra. Wraz z całą ekipą LemoniadaTV zapraszam Was serdecznie na drugą część relacji z pierwszych urodzin klubu Lemoniada w Katowicach. Dziś zobaczycie dalszy ciąg atrakcji oraz kolejnych wspaniałych artystów. Zapraszam do środka.
100 lat, 100 lat i tak przez całą kolejkę.
Jak widać, tuż obok mnie rozpoczęły się już prace nad wielką rzeźbą lodową. Wszystko wygląda fantastycznie. Zapytajmy się naszego specjalisty, co to tak naprawdę będzie.
Tworzymy logo z okazji urodzin Lemoniady, tak, pierwszych. Stworzymy tutaj takie duże 3-metrowe na długość, nam prawie 1,70 m wysokie logo.
Wszystkiego najlepszego z okazji pierwszych urodzin, tak? Oby było tak dobrze jak do tej pory.
Wszystkiego dobrego.
Najserdeczniejsze życzenia z okazji pierwszych urodzin Lemoniady.
Wszystkiego najlepszego. 100 lat. 100 lat na rynku. Albo dłużej.
Ladies and gentlemen, damen herren, madame, monsieur, panie i panowie, słuchajcie, jest to najlepszy klub na Śląsku. Zawsze tu bywam, kiedy gram koncerty, kiedy przyjeżdżam. Moje serce bije w tym właśnie miejscu. Genialna imprezownia.
Serdeczne życzenia dla klubu Lemoniada, wszystkich gości od Krzyśka i Oli z Łodzi.
Jest to jedna z niewielu nagród, którą będę mógł zatrzymać, bo jak sami widzicie, jest z takiego kruszca, którego się nie da przetopić i sprzedać w pewnych punktach.
Życzę temu klubowi dużo, dużo miłych imprez i żeby trzymali jak dotychczas.
Życzymy najlepszemu klubowi w Katowicach wszystkiego najlepszego z okazji pierwszych urodzin. Bawimy się tu świetnie i tak będziemy się bawić przez następne 10 lat.
Dziękujemy serdecznie, zapraszamy na dalszą relację.
Krzysztof Skiba. Słuchajcie, no po prostu bywam tak, że czasem w Lemoniadzie jestem przedłużeniem baru. Jestem tutaj trwałym elementem scenografii. Maćku, dziękuję.
Przede wszystkim owocnej współpracy na dalsze lata.
Wszystkiego najlepszego z okazji pierwszych urodzin, aby każdy rok był obchodzony tak hucznie jak ten.
My już na dzisiaj kończymy, ale impreza ciągle trwa. Jak widzicie, jest strasznie gorąca atmosfera i to nie pierwsza taka impreza w tym klubie i na pewno nie ostatnia. Raz jeszcze życzymy spełnienia tych wszystkich życzeń, które zostały nam złożone i razem z całą ekipą Lemoniady TV zapraszamy na kolejne relacje z imprez. Wszystkie informacje dotyczące zbliżających się imprez znajdziecie na naszej stronie internetowej oraz na lemoniadowym Facebooku. Oj, będzie się działo, także śledźcie nas na bieżąco. Pozdrawiam, cześć!
Tutaj atmosfera jest zajebista i dlatego, jeżeli mogę coś życzyć w pierwsze urodziny dla klubu Lemoniada, to żeby tą atmosferę podkręcać, podbijać i robić tak, żeby ona była kusząca jak kobieta, jak świeża szesnastka. I wydaje mi się, że klub robi to doskonale.